Witam serdecznie. Nazywam się Lucjan Wesołowski, jestem muzykiem i chciałbym Państwa zaprosić na pokaz instrumentów etnicznych z różnych krajów świata. Jest to film zrealizowany w ramach projektu Kultugranty dwa zero i we współpracy z Łódzkim Centrum Wydarzeń. Oto bongosy. Instrument, który wywodzi się z Kuby. Zyskał on ogromną popularność i jest w tej chwili wykorzystywany już chyba na całym świecie. Ma on dwa bębenki. Każdy z nich to bongo, a dwa bębenki czy więcej to bongos. Taka jest liczba mnoga w języku hiszpańskim, czyli S na końcu. Większy bębenek powinien znajdować się pod tą ręką, która jest ważniejsza dla muzyka, który nazwany jest po hiszpańsku bongosero. Praworęczny układa ten bębenek między nogami pod prawą ręką. Posłuchajmy, jak brzmi ten bębenek, na którym będę grał palcami, ponieważ są to małe bębenki i lepiej jest na nich grać właśnie palcami, a nie całą ręką, jak się zwykle gra na bongosach. A teraz posłuchajmy profesjonalnych, dużych bongosów w podobnym rytmie. I na koniec improwizacja oparta na rytmie zwanym samba, a pochodzącym z Brazylii.